Dzień dobry, w Studio Biznes witam kolejnego gościa, pan Marcin Markiewicz, szef Rady Nadzorczej M E W, spółka akcyjna, a M E W, M E W to są małe elektrownie wodne, bo to jest domena, w której firma się porusza. Proszę Państwa, ja przypomnę, że rozmawialiśmy już z panem prezesem Markiewiczem, no pod koniec, u schyłku lata mniej więcej to było i wówczas rysował pan pewien plan rozwojowy firmy, który miał się zakończyć debiutem giełdowym na parkiecie NewConnect, no bo firma jest z tych rozmiarowo akurat pasująca do New Connectu.
Mhm. Mhm.
Ten plan w pewnym istotnym aspekcie został już zrealizowany.
Znaczy tak, no, ruszyliśmy pierwszy ten większy krok, e, czyli pozyskanie środków na inwestycje.
Od prywatnych osób poszukiwanych szeroko.
Pozyskaliśmy od prywatnych osób, to była tak. Znaczy na tyle szeroko, na ile pozo- pozwalała oferta prywatna, czyli nie robiliśmy oferty publicznej, robiliśmy ofertę prywatną.
Mhm.
Wymagało to spotkań osobistych, wręczania osobiście oferty e, i w ten sposób udało nam się pozyskać dwa i pół miliona złotych w tej chwili na inwestycje.
I to są pieniądze fizycznie leżące na koncie
Fizycznie gotówka leżąca na, na koncie spółki. No i teraz wychodząc od tej kwoty, budujemy małe elektrownie wodne, a ta kwota nam odpowiednio jakby zlewarowana pozwala na prowadzenie naprawdę dużych inwestycji, bo jednym takim aspektem są dotacje unijne, czyli dla przykładowej inwestycji takiej za dziesięć milionów złotych, sześć milionów możemy pozyskać z dotacji unijnych. Pozostały kawałek, no to to jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, udziela preferencyjnych własnego kapitału, tak.
i jeszcze trochę własnego kapitału.
Więc taki wkład własny przy takiej inwestycji jest na poziomie dwóch milionów złotych. Czyli z takim kapitałem jesteśmy podejść, w stanie podejść naprawdę dużych obiektów. I takie lokalizacje znaleźliśmy, takie lokalizacje mamy i w takich lokalizacjach teraz będziemy budowali te małe elektrownie wodne.
Do elektrowni zaraz wrócimy jeszcze, ale mówmy o tej ścieżce giełdowej. Jak, jakie są kolejne kroki?
Ścież... W piątek składamy wszystkie dokumenty do K R S-u, do K D P W, dematerializa-, de-, dematerializacja akcji i dokument informacyjny na giełdę i czekamy na wyznaczenie nam dnia debiutu. Jeżeli ten dzień...
Bo debiut na NewConnect to jest ta skrócona ścieżka, prawda?
To jest ta skrócona ścieżka, przy czym jeżeli ten dzień debiutu by nam wypadał jakoś w okresie, powiedzmy, międzyświątecznym czy coś takiego, no to wolelibyśmy go jednak przełożyć na początek stycznia.
To, mhm. To, bo, to podyskutujemy, ale, ale to jest już, no to tak, to już jest, to jest technika czysta w tej chwili.
Tak. Ale to, ale to jest już, to jest w przeciągu kilku tygodni pojawiamy się na rynku. Zgadza się.
To powitamy na parkiecie kolejną spółkę. To teraz o tych elektrowniach wodnych. Mówimy o tej zielonej energii, w tych dniach mówimy więcej, no bo jest konferencja w, w Kopenhadze.
Mhm.
W tym wypadku przekładamy to na język praktyki. Dużo się mówi o zielonej energii, ale niekiedy to jest bardzo mgławicowe. Nowe technologie, może kiedyś będą, geotermiczne, coś, wiatraczki, wszystko fajnie.
Mhm.
Elektrownie wodne mają tę cechę, że są, że wiadomo, o czym tu mówimy.
W tej chwili w Polsce tych elektrowni stoi prawie siedemset.
Czyli, to, czyli wydaje, nie widać ich na co dzień, ale one w Polsce są i produkują ten prąd.
We wszystkich obiektach, które podpadają pod pojęcie zielonej energii, zainstalowanych jest około dwa tysiące megawatów, z tego połowa w działających elektrowniach wodnych.
Mhm. Zgadza się. Mhm. Czyli to jakby w tej chwili te elektrownie wodne to jest naprawdę duży, duży udział w tej energetyce odnawialnej, a sytuację mamy taką, że do dwa tysiące dwudziestego musimy znaczną część energii, dużo większą niż w tej chwili, wytwarzać z tych odnawialnych źródeł energii. E, czyli do zrobienia mamy jako, jako Polska jeszcze bardzo dużo. E, natomiast taka spółka jak nasza, no to my ten plan pomagamy, tą strategię rządu energetyczną pomagamy realizować.
Słowo małe elektrownie wodne w tym wypadku jest bardzo ważne, bo tu nie chodzi o wielkie obiekty, o grodzenie wielkich rzek.
No, z tego, z tego powodu tych elektrowni, jak się, jak się ktoś nie interesuje tematem, no to nie wie, że istnieją. Ja miałem takie spotkanie z inwestorem w Kaliszu, gdzie umówiliśmy się w Kaliszu w centrum miasta e, i okazało się, że tam obok restauracji, w której się umówiliśmy, stoi mała elektrownia wodna. Człowiek mieszka w Kaliszu od trzydziestu lat, e, jeździ w to miejsce codziennie i nie wiedział, że obok stoi elektrownia. To jest po prostu niepozorny, niepozorny budyneczek przy rzece.
Z wielkimi elektrowniami wodnymi bywają problemy, no bo to rzeczywiście trzeba nurt rzeki przegrodzić, tam coś się krzywi, że rybki nie mogą sobie swobodnie płynąć, te, które na przykład potrzebują.
Mhm. Aha. W tej chwili jest tak, że jak się buduje taką elektrownię wodną, obowiązkiem inwestora jest zbudowanie przepławki dla ryb. Mhm. Czyli nawet w takiej sytuacji, kiedy jaz już istnieje i te ryby tam na dzień dzisiejszy nie mogą przepływać, to obowiązkiem kogoś, kto podchodzi do takiej inwestycji, jest wybudowanie przepławki dla ryb, żeby tą rzekę udrożnić, żeby tą, tą rzekę udrożnić po prostu ekologicznie.
Na czym się panowie w tej chwili najbardziej koncentrujecie? Na szukaniu lokalizacji czy na yy, lokalizacji?
Cały czas na, na szukaniu lokalizacji, ponieważ te lokalizacje to jest ten portfel, im więcej ich będziemy w stanie zakupić, tym to jest lepsza baza dla nas do rozwoju.
To jest ten punkt, bo same projektowanie coś to jest w pewnym sensie powtarzalne, prawda?
To jest powtarzalne i cały taki proces od momentu rozpoczęcia inwestycji do jej zakończenia to jest kilka miesięcy. Najbardziej jakby istotnym miejscem, żeby mieć dobre i tanie, tanio pozyskane lokalizacje. I w tej chwili, jak my rozmawiamy, to od nas ludzie jeżdżą po Polsce i rozmawiają z właścicielami kolejnych lokalizacji. Wysyłamy tam audyty, badamy i jeżeli to due diligence,
Jaki model proponujecie komuś, kto ma na przykład stary młyn nad rzeką?
jeżeli, jeżeli jest tam do, dobry potencjał, no to dwa, dwa są rodzaje, albo dzierżawa, albo zakup. Jakby takim pierwszym dla nas takim krokiem najbardziej naturalnym jest zakup takiej lokalizacji. Mieć, wtedy mamy nieruchomość na własność. To jest dużo wygodniejsze, jakbyśmy mhm. chcieli w przyszłości na przykład czy lewarować się przy pomocy kredytu, wówczas mamy takie prawdziwe zabezpieczenie.
I chcecie panowie sami te elektrownie później eksploatować, czy, czy tak?
Tak. Znaczy to nie jest taki model, że my budujemy elektrownię i na przykład ją odsprzedajemy. Korzystamy z niej, sprzedajemy tą energię. No i ja w tej chwili prowadzę kilka rozmów z inwestorami takimi, którzy mają biznes, który jest bardzo mocno oparty na energii elektrycznej. I oni zastanawiają się nad w tej chwili również zainwestowaniem w naszą spółkę, takim celem, że będą mieli własną energię, którą sami będą wytwarzać, sami będą mogli ją konsumować.
Czyli niejako w zamkniętym, bez pośrednictwa sieci państwowej, tak?
Czyli tak, no ale, ale to jest jako... Aha, tak, dokładnie.
Mhm.
Czyli to będziemy po prostu wytwórcą prądu.
Ile tych elektrowni by pan chciał mieć w takiej no, kilkuletniej?
Znaczy w takiej, w takiej perspektywie właśnie dwuletniej chciałbym mieć moc zainstalowaną w okolicach trzech megawatów. I tak patrząc po lokalizacjach, które mamy, to jesteśmy w stanie ten cel zrealizować, budując powiedzmy od trzech do pięciu elektrowni. To w zależności od tego, gdzie...
Takie to są obiekty, ja cały czas chcę to na tle osadzić.
Aha. Tak, dokładnie. No, to są, to są, to jest do pięciu obiektów, podczas gdy w Polsce działa siedemset, czyli nasz wkład również w tą, w tą ilość tej energii wytwarzanej w Polsce nie jest jakiś gigantyczny. No ale pieniądze na inwestycje są spore, ale też zyski są bardzo, bardzo dobre.
I lokalnie są to obiekty znaczące.
I to są lokalnie, które po prostu... Tak, lokalnie to są obiekty znaczące. Już taka elektrownia za, zasila w prąd tak fizycznie całą swoją okolicę. Czyli jest w stanie całe miasto, które, które jest przy niej... Za, tak, dokładnie.
Bilansowo tak na to można spojrzeć.
Te trzy megawaty to jest około sześć tysięcy gospodarstw domowych. Czyli to już jest, to już jest jakaś znacząca ilość.
A obecność na giełdzie czemu będzie służyła?
Znaczy, na, gieł, na giełdzie chcemy być, żeby...
Przychodzi się albo po pieniądze, albo po honor i splendor.
Znaczy, przyszliśmy po obydwie rzeczy.
Po obydwie, o i to jest.
Tylko że pieniądze zdobyliśmy w tej ofercie prywatnej przed wejściem na giełdzie, a potem chcielibyśmy pokazywać kwartał po kwartale, na czym polega ten biznes, że to jest dobry biznes, że ta stopa zwrotu jest bardzo wysoka, żeby w przyszłości może znów sięgnąć w ofercie na przykład publicznej, czy przy przejściu na główny parkiet znów sięgnąć po kapitał z rynku.
Ostatnie pytanie, kiedy pierwszy, pierwsza elektrownia się zakręci?
Zakręci się po wakacjach.
W przyszłym roku, dziesiątym, tak?
Czyli, czyli w przyszłym roku, tak, czyli niedługo.
To już jest precyzyjnie obliczone wszystko.
Mhm, zgadza się.
No to na razie na debiut czekamy, a później na pierwszą żarówkę świecącą. Dziękuję panu uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.